Bezpośrednią przyczyną zgonu zwierzęcia były wielonarządowe wady rozwojowe, w tym przepuklina rozworu przełykowego, co doprowadziło do tego, że jelita cienkie, które powinny normalnie mieścić się w jamie brzusznej, przemieściły się do klatki piersiowej, co spowodowało generalnie przyczyny zejścia. Objawy, nie mogliśmy tego wcześniej stwierdzić, ponieważ tak jak wszystkie wady rozwojowe, one wychodzą po czasie, czyli w momencie, kiedy zwierzę po prostu rośnie, dojrzewa i one razem z nim tak samo y, się uwidaczniają.
No, szanowni Państwo, ogród zoologiczny ma to do siebie, że tutaj są e, żywe, żywe stworzenia i tak jak się rodzą, tak i odchodzą. I również te, które e, mają wady wyrodzone, czyli wraz z rozwojem te wady się uaktywniają. Pomimo wszelkiej e, i zabezpieczonej e, pomocy ze strony służby weterynaryjnej w ogrodzie zoologicznym, e, pracowników, którzy i cieszyli się z nowych narodzin, ale teraz są autentycznie pogrążeni w smutku z powodu odejścia Pączka. No, dokonaliśmy wszystkiego, tak żeby Pączek mógł przeżyć. Dopiero sekcja zwłok, o czym mówiła pani doktor, wykazała wady rozwojowe. My ze strony ogrodu zoologicznego, ze strony, tak jak powiedziałam, służby weterynaryjnej zrobiliśmy wszystko. Musimy po prostu być przygotowani również na narodziny, jak i na odejścia tych naszych zwierząt, czasami również tych młodszych. Cud tutaj by nawet nie pomógł, żeby Pączek mógł przeżyć.